Zadanie 30. Matura 2018, poziom podstawowy, sierpień. Dziewiąty wyraz ciągu określonego dla n większego lub równego 1 jest równy 34. Dziewiąty, czyli A9. Czyli A9 jest równe 34. A suma jego 8 początkowych wyrazów, czyli S8, jest 8, 8, 8, 8, 8, jest równa 110. Oblicz pierwszy wyraz i różnicę tego ciągu, czyli A1 i R szukamy. No dobra, mamy A9 i mamy S8. No to łatwo policzyć, że S9 to będzie 144, no bo to będzie 110 plus 34, bo dodamy kolejny wyraz ciągu. I dzięki temu będziemy mogli obliczyć A1, bo skorzystamy ze wzoru na sumę n wyrazów początkowych. Na <laughs> sumę n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego. O, tak to brzmi. Czyli Sn, czyli w sumie nasze S8, czyli w sumie 144, to jest A1, którego nie znamy, plus A9, czyli 34 na 2 i razy 9. W takim razie na pewno na początek pomnożymy to razy 2, żeby się pozbyć tej dwójki tutaj. Czyli mamy 288, to jest A1, A1 plus 34 razy 9. No to, żeby tego nie wymnażać, podzielimy od razu na 9. Po podzieleniu 288 na 9 to jest 32 i to nam wychodzi, że mamy A1 plus 34, bo to się skróciło tutaj, czyli mamy A1 to jest 32 odjąć 34, czyli wychodzi na to, że to jest równe minus 2, czyli mamy już A1. W takim razie, jak mamy A1, to jesteśmy w stanie obliczyć R, bo mamy podane A9, czyli 34 to nasze A9, to jest inaczej A1 plus 9 odjąć 1 R-ów. No i R szukamy. A1 znamy, więc podstawiamy, uproszczę to. Mamy 34, to się równa A1 było minus 2 plus 8 R-ów. Czyli wychodzi na to, jeżeli przeniosę dwójkę tutaj, to będę miał 36, to jest 8 R-ów, czyli po podzieleniu na 8 mam R, to jest 36 ósmych, 36 ósmych, czyli wychodzi na to, że R to jest 4,5. No i mamy A1 i R.